Cześć, ja jestem Słomiany i witam Was w pierwszym filmiku zupełnie nowej serii, w której będę opowiadał, co zdarzyło się u mnie przez ubiegły tydzień. Filmik się będę starał wrzucać co piątek. Mam nadzieję, że ta seria przypadnie Wam do gustu. I tak po kolei. Zacząłem oglądać HunterxHunter. Jestem obecnie na 43 odcinku. Muszę powiedzieć, że naprawdę podoba mi się ta seria. Jest naprawdę wciągająca, polecam każdemu. Jestem obecnie na arku, który według wielu osób jest najlepszym z całej serii. No, zobaczymy. Póki co mnie HunterxHunter się naprawdę bardzo podoba i myślę, że już na tym etapie wstępnym mogę każdemu polecić tę serię. I tak, następnie, jak wiecie, jeżeli zaglądacie na mój fanpage, to pewno wiecie, że obecnie mam sesję. Muszę przyznać, że naprawdę ogranicza mi ona działalność. Aczkolwiek już jestem bardziej do przodu niż do tyłu. Trochę tych egzaminów jest. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie mi bez problemu, że będę mógł w przyszłym tygodniu wrzucić Wam więcej filmików, że na spokojnie to wszystko będę mógł nagrywać. No i zobaczymy. Trochę przeszkadza mi ta sesja, aczkolwiek jak już ją, że tak powiem, zaliczę, wszystkie egzaminy zaliczę, to będę miał to wszystko z głowy. I naprawdę przede mną będą 2 tygodnie ferii, które wykorzystam jak najlepiej będę potrafił. I tak, już powiedziałem, że oglądam HunterxHunter. Wziąłem się za anime Koe de Oshigoto. I co mogę o tym anime powiedzieć? Może niektórzy o tym słyszeli, jeżeli niektórzy nie, to jest naprawdę odmurzająca komedia. Wiele osób mówiło, że po jej obejrzeniu kupiło nowy mózg na Allegro, albo że ich obwody w mózgu zostały całkowicie poprzepalane. No cóż, ja jako osoba, która oglądała Kodomo no Jikan całą serię naraz oraz Plastic Nessan, naprawdę mnie to nie zdziwiło nic w tym anime, więc ja to przyjąłem, to anime oglądałem ze spokojem. To anime opowiada o tym, jest to dwuodcinkowe anime, opowiada ono o tym, jak licealistka, dokładnie 16-letnia, otrzymuje posadę w firmie, która produkuje gry eroge. I co jeszcze lepsze, nie ma bladego pojęcia o tym biznesie i musi odczytać wszystkie te kwestie, które są w tych grach, na głos. I przychodzi jej to naprawdę z wielkim trudem. I co by wam jeszcze powiedzieć o tej serii? No, jest ona odmurzająca. Dla kogoś, kto nie oglądał takich chorych komedii, to ona raczej będzie dość mocna, aczkolwiek może tak niekoniecznie. Ale czy warto to obejrzeć? No, jeżeli lubicie jakieś chore komedie albo dziwne motywy, To myślę, że możecie to obejrzeć. W tym anime też jest sporo scen z gier eroge. Tak, głównie ta dziewczyna jest dość nietypowa. Jeżeli będziecie oglądać, to na pewno zobaczycie, na czym polega ta nietypowość. Kupiłem drugi tomik Kobato w tym tygodniu oraz trzeci tomik Ao no Exorcist. Tak wygląda drugi tomik Kobato. Niezbyt się on różni od pierwszego. Taki, no, dosyć przyjemna seria. No, taka lekka. No, trzeci tomik Ao no Exorcist. Tak, kolejną rzeczą jest, że natrafiłem na stronkę o Steins Gate. Naprawdę byłem bardzo nią pozytywnie zaskoczony, ponieważ na tej stronce są rozpisane wszystkie wymiary. Cały świat Steins Gate'a w pigułce. Wszystko jest szczegółowo rozpisane. Dam linka pod filmikiem. Naprawdę, jeżeli lubicie, jeżeli jesteście zafascynowani tym uniwersum Steins Gate'a, to naprawdę polecam wam, żebyście zajrzeli na tę stronkę, bo jest naprawdę świetna. Naprawdę ktoś poświęcił tyle pracy, że naprawdę warto ją zobaczyć, warto zagłębić się w jej treść. Polecam. Tak, kolejną sprawą jest, że ostatnio znajomy zapytał mnie o to, co z Naruto. Wiecie, że ta seria jest póki co zamrożona, znaczy to moja seria tych let's play. Dlaczego zamrożona? Ponieważ nie mam zbytnio czasu na nagrywanie gier. Gry cieszą się różną popularnością u mnie. Wolę póki co kręcić vlogi. Aczkolwiek myślę, że jak skończy mi się sesja, to parę odcinków Naruto się pojawi. Z Asasynem również nie wiem, co będzie. Zobaczymy. Może też po sesji coś nagram. I tak, świeżutki news. Dzisiaj pojawiła się kolejna informacja Waneko. Znaczy miała być kolejna informacja Waneko na temat nowej mangi. A co się okazało? Waneko podało linka do gry stricte pegasusowskiej. W ogóle, <laughs> jeżeli ktoś z was grał w gry na Pegasusa, ja jestem z tego pokolenia, co grało, takie stare czasy mi się przypomniały. I tak, jeżeli ktoś będzie grał w tę grę, to tam na różnych poziomach, bo myślę, że można to tak nazwać, poziomami, są ukryte różne podpowiedzi do nowych mang. Dokładnie trzy podpowiedzi do trzech nowych mang. Nie są one zbytnio pomocne. Z tej gry możemy się dowiedzieć, że jedna manga ma 10 tomów, druga jest zakończona, natomiast trzecia jest wydawnictwa Kadokawa Shoten. Jakoś tak się to czyta. Kadokawa Shoten. Tak. I w tej grze ta gra będzie aktualizowana przez Waneko. Będą się co jakiś czas pojawiać kolejne informacje na temat tych nowych mang, które mają zostać wydane przez Waneko. I tak, ostatnia już informacja na dzisiaj.
Jeżeli chodzi o specjal, ponieważ stuknęło mi ostatnio 1000 widzów, naprawdę jestem Wam wdzięczny za to, że mnie oglądacie, że komentujecie moje produkcje. Różnie one wychodzą, aczkolwiek chyba już trochę się polepszyłem w ich tworzeniu. I tak, co do specjalów, bo mają być dwa specjale, zaplanowałem sobie. Jeden ukaże się na pewno, nie wiem kiedy, kwestia nagrania to nie wiem, zajmie mi 5 minut. Natomiast co do drugiego. Drugi specjal jest takim trochę większym projektem i jest on dość niepewny. Nie chcę tutaj się wypowiadać więcej na ten temat, ponieważ jest naprawdę wielka niespodzianka. Szykuję dla Was naprawdę coś niesamowitego. Znaczy, no myślę, że aż tak to może niesamowite nie jest, ale naprawdę myślę, że będziecie uradowani tym, co zobaczycie. Jednak nie jestem pewien, czy na 100% wypali ten pomysł. Zobaczymy. Aczkolwiek na pewno jeden specjal się pojawi, a z drugim nie wiadomo. Więc nie chciałbym tu nic mówić, że o, uda się. Zobaczymy po prostu. Pożyjemy, zobaczymy. I jeżeli ten filmik Wam się podobał, to mile widzianą łapkę w górę. Dzięki za oglądanie wszystkim. Na razie.